Cześć, mamy ostatni dzień października. Jesień wyjątkowo ładna, ciepła, także ja dzisiaj wykopuję moje dalie. Inna nazwa tej rośliny to georginia. Nie jest to roślina odporna na mróz, także musimy ją wykopać i należy ona do astrowatych. Lepiej jest ją wykopać na jesieni później niż za wcześnie, z tego względu, że wczesną jesienią gromadzi ona w swoich bulwach składniki odżywcze, które będą jej potrzebne do przetrwania okresu spoczynku snu zimowego, a także będzie z nich korzystała na wiosnę, na start, gdy zostanie posadzona. Także zaczynam od ścięcia łodyg na wysokość mniej więcej pięć do dziesięciu centymetrów nad ziemię. Łodygi trafiają na kompost, zasilają moją pryzmę kompostu, a ja przy użyciu szpadla lub też ewentualnie wideł ogrodowych przystępuję do ich wykopania. W następnym kroku pora na selekcję, czyli te dalie, które wykopaliśmy, trzeba je przejrzeć, jak to wygląda. Ja już tutaj część mam właśnie wykopaną, zaczął padać deszcz, także akurat mam okazję, żeby dograć resztę filmu. I należy obejrzeć sadzonki, czy są zdrowe, czy nie są pogryzione, czy nie ma tutaj jakichś kolorowych zmian, plam, innych wykwitów. No i przede wszystkim też, czy bulwy są twarde. Także sprawdzamy, czy są twarde. Jeżeli są twarde, to dobrze, nie mogą być miękkie. Jeżeli są miękkie, no to najprawdopodobniej gniją. Trzeba je usunąć, tak żeby ocalić sadzonkę, żeby cała sadzonka nie zgniła. No i właśnie, ta ziemia, która się znajduje na daliach. Ja jej nie usuwam. To, co przy wykopywaniu samo spadło, no to samo spadło, ale jeżeli reszta ziemi się trzyma, no to tak zostawiam. Dlaczego? Ponieważ ta ziemia chroni bulwy przed e, nadmiernym parowaniem wody. Także ona, ona ją po prostu chroni, tak żeby nie było tutaj problemu z tym, że bulwa zacznie się marszczyć. Więc jeśli jest ona w ziemi, no to ja tak to zostawiam. I tak, suszenie. Ja suszę pod chmurką. Co prawda jest tutaj dach, taki wysunięty okap, więc nie ma problemu, że mi to zapada deszcz. I od czterech do siedmiu ośmiu dni powinno się bez problemu, myślę, wysuszyć. Koniec października mamy akurat ładny. W ciągu dnia temperatury od plus dwunastu do nawet plus osiemnastu stopni. W nocy od ośmiu do dwunastu, także no bardzo ładnie.
Myślę, że dość szybko one się wysuszą, nie będzie z tym problemu z suszeniem. Jedna istotna uwaga, jeżeli suszysz pod chmurką, no to musisz pilnować tej dolnej wartości temperatury, szczególnie w nocy, ponieważ dalia nie lubi, jeżeli jest temperatura poniżej pięciu stopni, poniżej plus pięć stopni. Dlaczego? Ponieważ te bulwy, one mogą przemarznąć. Jest ryzyko ich przemarznięcia, jeżeli temperatura będzie mniejsza niż pięć stopni. Także trzeba sprawdzać temperaturę, jaka ma być w nocy. Jeżeli ma być jakaś niska, no to lepiej jest to wnieść do pomieszczenia i wyjąć dopiero następnego dnia rano, jak już ta temperatura będzie wyższa. Co robimy po wysuszeniu? Po wysuszeniu, gdy już nasze sadzonki są całkowicie suche, pora na przygotowanie ich do przechowywania. Ja przechowuję je w takich dużych pojemnikach z marketów budowlanych, takich czarnych, i przechowuję je w żółtym piasku. Niektórzy przechowują w trocinach, inni przechowują w torfie. Ja przechowuję w żółtym piasku. Mam tutaj taki żółty piasek. Co prawda tutaj jest już coś zakopcowane, ale właśnie w takim piasku je przechowuję. Piasek najlepiej, żeby on nie był suchy, ale też żeby nie był taki bardzo wilgotny, że można go ugniatać i coś tam się z niego ulepi, ale żeby był taki delikatnie wilgotny. Delikatnie wilgotny z tego względu, żeby również on nie wyciągał wilgoci z naszych bulw. O, to jest właśnie taki pojemnik, w którym przechowuję moje dalie. Także tutaj na dno sypię piasek, ustawiam sadzonki i też obsypuję to piaskiem. Na pewno widzieliście takie pojemniki w marketach budowlanych. Bardzo dobrze w okresie letnim sprawdzają się do wszelkiego rodzaju gnojówek, ewentualnie do zbierania wody, a jesień, zima, no i bardzo, bardzo wczesna wiosna, dobrze przechowują się w nich różne kwiaty tego typu lub też warzywa. No i przechowywanie. Gdzie przechowywać dalie? Najlepiej, żeby to było nieogrzewane pomieszczenie, jakiś garaż, komórka, inne pomieszczenie gospodarcze, piwnica, każde pomieszczenie, gdzie temperatura będzie od minimum takie pięć stopni, a maksimum dziesięć stopni. To uważam, że to będą takie najlepsze warunki do przechowywania. No i też dobrze jest takie pomieszczenie od czasu do czasu przewietrzyć. Kwiecień, maj, no to już powoli możemy myśleć o posadzeniu z powrotem dalii. Oczywiście musi minąć ryzyko tych pierwszych przymrozków, które mogłyby je uszkodzić.
Ewentualnie no to możemy, jeżeli posadzimy za wcześnie, a pogoda zacznie się zmieniać na niekorzyść, no bo wiecie, jak to teraz z tą pogodą jest, ciężko za nią nadążyć, no to można już takie posadzone dalie możemy po prostu okryć punktowo agrowłókniną i ona powinna sobie dać radę, powinno ją to uchronić. Co do sadzenia, no to staramy się sadzić na taką samą głębokość jak w roku ubiegłym, czyli o mniej więcej coś takiego na taką głębokość sadzimy, tak żeby tutaj te wszystkie bulwy były zakryte. Także to tyle. Ja Wam dziękuję i do następnego odcinka. Cześć.